Okej, moi drodzy, podobno jak się puści Wojana w tle, to się dostanie legendę. Patrzcie, ja mam tu Wojana, tu jest Wojan i zobaczymy. Kuźwa, no nie, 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 nie działa to, słuchajcie, ja myślałem, że to prawda. No nie wierzę, no nie wierzę, że to tak jest, ale chyba mam pomysł, chyba mam pomysł, słuchajcie. Ej, trzeba go, słuchajcie, po prostu puścić w tle, nie? Niech on sobie leci i my teraz, my teraz jestem, obstawiam, że jak weźmiemy sobie tego nawet spina, zobaczymy, to słuchajcie, tu wypadnie teraz legenda, jestem pewny, bo, bo tak, tak, słuchajcie, podobno jest, że legenda wypada, ale no, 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 tak, kurde, prawie, no prawie, ej, widzieliście to? Prawie, prawie to wyszło, to chyba jest coś na rzeczy, o mój Boże. Czyli jednak Wojan prawie przyniósł szczęście, ale musiałbym prawdopodobnie włączyć go z dźwiękiem, ale niech on sobie leci, my teraz zagramy i mam nadzieję, że się uda nam, słuchajcie, wygrać gierkę dzięki temu, że mam Wojana w tle. <laughs> Dobra, zobaczymy, słuchajcie, trzymajcie kciuki, lecimy, nie ma, że boli. Jakiej gry jeszcze byście chcieli odcinki? Mam nadzieję, że się uda coś mi wy... E, pa! <laughs> Chodzę po... Co jest? Chodziłem po... Ej, zhakowałem grę! Zhakowałem grę, lol! Widzieliście to? LOL. Dobra, ale to mnie prawdopodobnie będzie kosztować srogo, bo nie przejdę tego etapu. Tak mi się wydaje. Ej, czemu tak powoli, tak mało skaczę? A, to już jest G G, moi drodzy. O! Ała! Dobra, puśćcie mnie. No ty gruś, kuśka, pata, parapa! Co za dziadostwo. Dobra, teraz... Teraz tu przejdę. No i przegrałem przez to głupotę, no. Dobra, teraz już to przejdziemy, słuchajcie, na pewno. Także trzymajcie kciuki, lecimy z tym tematem, nie ma, że boli. Dawać mi to. Apy, hopa! Jak oni robią tak, że tak zjeżdżają? Au, ała, e, zjeżdżają. Dobra, bo ja się wy... Kurde, no. Ja się tu wygłupiam. A ja nie chcę się wygłupiać. Więc ja chcę tu przejść. O, proszę bardzo. Ten tutaj paper, papę... Pa... Ała! No kurka, ale ze mnie głuptok. Głuptok! Auć, auć, o, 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 dobra. Opa! Jest, jest, jest. Chyba to przejdziemy. Znając moje szczęście. A proszę, tutaj jedziemy w ten sposób. Lecimy szybciutko, cyk. Cyk, proszę bardzo. I jesteśmy wygrani. Pięknie przechodzisz. Dobra, tu mamy nie spaść po prostu. To, to jest dobra roz... Jezu, rekin tu pływa. Jesus Christ. Dobra, opa! I ja, ja. Ciekawe, czy da się wziąć tą butelkę, co tutaj jest.
No kurka, będą strzelać z armaty. Ten piekielny statek nas tu będzie niszczył. Ale my się nie damy. Już tu ktoś spadł w ogóle. Więc spoko, no dwóch już wypadło. O, o kurka, nie, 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 nie. O Jesus Christ. Dobra, ja idę w tę stronę teraz. Nie, oj! Oj! Oj, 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 panie, a nie! Kur... No do...